Na czym w ogóle polega ten dodatek węglowy? O co w tym wszystkim chodzi? Skąd takie zainteresowanie?
Faktycznie 22, czyli od poniedziałku, ruszyło przyjmowanie wniosków o dodatek węglowy, czyli to jest w związku z ustawą taki dodatek dla wszystkich osób, których głównym źródłem jest paliwo węglowe, czy tam paliwo stałe. To znaczy się, że co najmniej 85% źródła ciepła w danym gospodarstwie domowym pochodzi z węgla. I takie gospodarstwa, takie osoby mogą składać wniosek o dodatek węglowy.
I jakim zainteresowaniem tutaj w Szamotułach cieszy się?
Bardzo dużym zainteresowaniem. W poniedziałek zaczęliśmy przyjmować. Fakt, że były osoby, które chciały koniecznie złożyć wniosek już w piątek i w czwartek, ale mogliśmy przyjąć tylko drogą elektroniczną. Papierowo zaczęliśmy przyjmować od poniedziałku i 22 w poniedziałek przyjęliśmy 800 wniosków. No, udało się to. Wiedzieliśmy, że będzie bardzo duże zainteresowanie. Otworzyliśmy podwoje naszego urzędu już o 7:20, mimo że pracujemy od 8:00 w poniedziałki, bo osoby już stały, więc wszystko szło sprawnie. W zasadzie mogę powiedzieć, że nie było w ogóle kolejki. Uruchomiliśmy 5 stanowisk. Pani dyrektor zwróciła się do burmistrza o przekazanie upoważnień do obsługi tego dodatku dla 37 osób i rotacyjnie się zmieniamy. W tej chwili już zainteresowanie jest mniejsze, więc mamy 3 stanowiska, ale nie dopuszczamy do tego, żeby były kolejki. Ludzie są na bieżąco obsługiwani i wszystko przebiega sprawnie.
Ile na dzień dzisiejszy zostało złożonych wniosków?
Ponad 1700, także bardzo dużo i problem był w tym, że wszystkie wnioski, które do tej pory były złożone, to oprócz tych, gdzie pojedyncze osoby sobie drukowały w domu wnioski, przychodziły z gotowymi, to wszystkie pozostałe druki drukowaliśmy u nas na naszych drukarkach, dlatego żeby ułatwić, żeby już mieć druki, a druki, które myśmy zamówili, przyszły dopiero przed chwileczką. Także 1500 druków mamy już w tej chwili z drukarni, ale te 1700 wniosków, no to przypuszczam, że drugie tyle, co zamówiliśmy, czyli te 1500 żeśmy tutaj drukowali i przekazywali ludziom do wypełnienia. To mam prośbę do wszystkich wnioskodawców, żeby starali się wpisywać adres mailowy we wniosku, nawet jeżeli nie swój, to kogoś zaufanego, dlatego że nam to bardzo ułatwia pracę, bo wtedy po rozpatrzeniu wniosku automatycznie informacja o tym, że wniosek został rozpatrzony i dodatek przyznany, przekazujemy mailem, no i ta osoba już tylko czeka na środki, które w ciągu 30 dni powinny dotrzeć.